Dzień dobry, Magdalena Mazur, czasopismo Sztuka. Jesteśmy na 21. Warszawskich Targach Sztuki Współczesnej, a ze mną jest dyrektor artystyczna tych targów, Kama Zboralska.
Dzień dobry, witam.
Witam Cię, Kama, bardzo miło mi, że zechciałaś porozmawiać dzisiaj z nami.
No, <laughs> z największą przyjemnością. Ze sztuką o sztuce.
Zdecydowanie tak i jak myślę sobie i patrzyłam na Twoje życie, to właściwie ono jest albo od pewnego momentu było bardzo mocno osadzone w sztuce, bo jesteś też dziennikarką, piszesz do różnych czasopism, jesteś również współtworząca audycje telewizyjne, mecenas sztuki, promotor młodych artystów, <laughs> wykładowca, także dużo dzieje się w Twoim życiu.
No tak, momentami trochę za dużo, to fakt, <laughs> ale na razie ogarniam.
Ciekawa jestem, jak to się zaczęło, jak zaczęła się Twoja przygoda ze sztuką?
Moja przygoda ze sztuką właściwie tak naprawdę na poważnie w sensie zawodowym, <laughs> bo zawsze była mi bliska, od czasów, kiedy pracowałam w tygodniku ITD studenckim i tam prowadziłam rubrykę właśnie, która propagowała głównie młodych artystów, no i nie tylko, także to były takie moje początki przygody ze sztuką. Do tej pory wspominam te czasy bardzo ciepło, ponieważ to była fantastyczna redakcja. My wtedy wszyscy byliśmy pełni nadziei, młodzi dziennikarze, życie przed nami, zresztą do tej pory utrzymujemy kontakty. I była taka grupa grafików w redakcji, która przed moim pójściem na wywiad podrzucała mi takie pytania, które oni by chcieli zadać, a wiadomo było, że ich nie zadadzą. Ja taka świeżynka szłam na te spotkania, zadawałam te pytania trudne. Tak, nie wiem, czy później już bym sobie, że tak powiem, bym zweryfikowała z pewnością. No i tak Arsenał 88, no to był taki właściwie takie święto sztuki, festiwal przede wszystkim młodych artystów. To wtedy Jarek Daszkiewicz i Leszek Jampolski niestety niedawno zmarł. Dwóch takich szalonych, bym powiedziała, dobrali się jak w korcu maku, naprawdę się uzupełniali fantastycznie. Jeden malarz, drugi krytyk sztuki, ale mieli taką misję, chcieli właśnie pokazać, przybliżyć tą sztukę. Jeździli po całej Polsce. W Mińsku Mazowieckim na przykład wyciągnęli, że tak powiem, z niebytu wtedy Jacka Siudzińskiego, artystę, który był takim ich odkryciem. No w ogóle było wielu artystów, których oni pokazali z Polski, jak to się mówi, prawda, bo jeździli po tych strychach wtedy, pracowniach, których właśnie w Hali Gwardii pokazali, otwierał i kończył ten festiwal sztuki, to całe wydarzenie Niemen.
który też był tak samo nawiedzony w cudzysłowie pozytywnie jak oni. Jak mi później opowiadali, to on się z Niemen się spakował, cały sprzęt, wszystko wsiada do samochodu, a oni za nim pędzą i mówią: Czesiek, ale honorarium <laughs> jeszcze masz. I on to po prostu robił z miłości do sztuki, do muzyki. No i tak zaprzyjaźniłam się wtedy właśnie też i z Leszkiem Jampolskim. On prowadził galerię Brama na krakowskim Przedmieściu, a później no tak właściwie to był taki temat, który drążyłam w różnych redakcjach. Nie ukrywam, że byłam jedną z pierwszych osób, które zaczęły w ogóle pisać o sztuce też w kontekście pieniędzy, w kontekście rynku. No to było na początku dosyć źle widziane, dlatego że u nas to tak trochę do tej sztuki z pozycji takiejś, nie wiem, świętości nadzwyczajnej, im mniej się rozumie, tym lepiej. A przecież sztuka jest przede wszystkim dla odbiorcy, dla ludzi i uważałam, że trzeba po prostu przybliżyć ten świat sztuki. I też przy okazji warto napisać, zresztą były przemiany, zaczął ten rynek w Polsce, prawda, się rozwijać i żeby po prostu od razu mieć, ja lubię wiedzieć na przykład, nie znoszę informacji, że super krem, nie wiem jak się nazywa i teraz jest super obraz, a nie wiem ile kosztuje i czy ja w ogóle mogę się do niego, prawda, przymierzyć. Także, no ale w redakcjach to było tak, było bardzo śmiesznie, bo było tak, Kama, napisz o tym, o tym, o tym, a później sobie napisz już, wiesz, no wiesz, o tej sztuce. <laughs> No to trochę czasu już minęło. No a później, no to taki, prawda, jak to w życiu bywa, jest cały ciąg jakichś zdarzeń. Przez kolegę poznałam artystę, który mieszka nadal w Nowym Jorku i on mi przywiózł taki mały przewodnik po Manhattanie i w tym małym przewodniku, nie chcę zmyślać, ale w ogóle jakaś ilość była wtedy tych galerii, no nadal ta ilość jest niesamowita, na pewno tam ileś zer ma, prawda, w każdym razie ta liczba. I ja pisząc różne teksty, to no, czerpałam swoją wiedzę od właścicieli galerii. Oni bardzo często mi się żalili, że ludzie, my <laughs> się boimy, prawda, Polacy w tym sensie, nie, że boimy się wejść do galerii, boimy się zapytać o cokolwiek, żebyśmy nie wyszli na tych, co się na sztuce nie znają, prawda, a już nie daj Boże, jak ktoś na przykład w galerii zapyta się o coś, co się panu podoba, no to skąd ma wiedzieć, czego on szuka i co mu się podoba, jak on w ogóle rzeczywiście, no w takich siermiężnych byliśmy chowani czasach, więc to, prawda, to nie jest kwestia naszej takiej ogólnospołecznej niewiedzy, tylko tak było, no ani wyjazdów, ani Nie, ani wiadomo jakichś nadzwyczajnych wystaw do obejrzenia, ani jakiejś tradycji.
Mhm. Mhm.
No i tak pomyślałam sobie wtedy, że warto by było ten najpierw świat galeryjny przybliżyć ludziom, czyli wybrałam, wyselekcjonowałam najważniejsze galerie w Polsce. Zaczęłam od najlepszej, od Andrzeja Starmacha i tak Andrzej, z nim się konsultowałam. To jest galeria w Krakowie, no, która jako jedna z nielicznych w Bazylei od wielu, wielu lat ma swoje stoisko, co nie jest takie oczywiste, bo tam naprawdę się trudno dostać. W każdym razie i tak napisałam trzy tomy Sztuka inwestowania w sztukę, czyli tak pokazywałam zdjęcie właścicieli galerii, krótki opis galerii, żebyśmy od razu wiedzieli, że tam na przykład jak jest surrealizm, to nam nie odpowiada, albo gdzieś jest abstrakcja geometryczna, to też tam niekoniecznie pójdziemy. No i poprosiłam tych właścicieli galerii, żeby oni wytypowali po dwóch artystów, których warto ich zdaniem inwestować.
Mhm.
W tym sensie, że skoro oni się nad tymi artystami pochylili, a to są krytycy sztuki, no to są ludzie, którzy się znają na sztuce, to często są artyści, no często są to pasjonaci, którzy prowadzą galerię, tym niemniej to jest, prawda, no to jest biznes, no nie czarujmy się, trzeba też zarobić, żeby móc prowadzić galerię. No i tak tych artystów, no to w sumie się tam iluś uzbierało w tych trzech tomach i każdy wiem tak z różnych później przypadkowych rozmów, że w przerwie na lunch tak sobie niektórzy oglądali, żeby zobaczyć, co im się podoba, no bo skąd mieli wiedzieć.
Mhm.
Teraz już jest internet, teraz już są inne czasy, no ale w tym internecie przecież jest też tyle informacji, jest taki natłok informacji, że też do końca nie wiadomo, prawda, na kim i na czym się skupić. Także ja staram się właśnie poprzez swoje książki, bo jeszcze później parę innych było, w każdym razie takich właśnie no, przybliżających przede wszystkim o artystach, ale Kompas Młodej Sztuki, który jest taką podpowiedzią, wiem, że korzystają z kompasu, z tego rankingu. Właściwie no, wszyscy, którzy się zajmują, którzy sztuką, no, którzy się interesują, którzy inwestują, i kolekcjonerzy, i domy aukcyjne. No też to była taka praca u podstaw, bo a dlaczego ta galeria jest, bo to głosują galerie, nie ja, broń Boże, i to są galerie prywatne i publiczne.
Mhm.
Ja chciałam te dwa światy zderzyć ze sobą, żeby to było w miarę jak najbardziej obiektywne. Jedynym ograniczeniem jest wiek artysty 35 lat. No i od 2008 roku przygotowuję ten ranking. Za każdym razem jest drukowany w Rzeczpospolitej, zawsze organizuję, no tak zawsze, ale od wielu lat organizuję właściwie od 12 zawsze wystawę pokonkursową Kompasu Młodej Sztuki. Wtedy jest ogłoszenie wyników.
Ja do końca nikt nie wie. <laughs> W każdym razie no i jest to taki moment rzeczywiście bardzo taki emocjonujący dla samych artystów. Nawet wczoraj przyjechała tu artystka, która wie, że jest w pierwszej dziesiątce, bo muszę wypożyczyć od tych artystów obrazy, więc no tam muszę poinformować niektórych, żeby byli, bo mi zależy. No ale no i przyjechała z drugiego końca Polski, żeby mi powiedzieć, że ona jest tak szczęśliwa, że ona nie wierzy, czy ona przyjechała, żebym ja jej powiedziała, że naprawdę ona jest w tej pierwszej dziesiątce i mówię, dla takich chwil warto żyć. Jest to naprawdę, jest to ciężka praca, bo ja co roku robię w sumie to samo, nic nie mam łatwiej, a robię to samo. O.
Jak tak słyszę, trochę łączysz te dwa światy, ten artystyczny z tym światem publiczności i odbiorców sztuki.
Staram się przede wszystkim przybliżyć ten świat sztuki ludziom, którym sztuka jest bliska, albo ich uwrażliwić na sztukę, prawda? Bo ja często słyszę, a ja się na sztuce nie znam, ale to nie o to chodzi, że się mamy znać na sztuce, my mamy ją czuć, my mamy chcieć ją mieć po prostu, prawda? Chcemy, żeby właśnie tą potrzebę posiadania sztuki w jakiś sposób rozbudzić. No, także to właściwie o to mi chodzi, tak? A żeby cokolwiek wiedzieć na temat sztuki, no trzeba wiedzieć przede wszystkim, trzeba chodzić, oglądać, oglądać i wtedy mamy, też nam się wyrabia, no w cudzysłowie gust, prawda? Bo bardzo często, tak jak ja rozmawiałam z kolekcjonerami, to jest tak, że te pierwsze prace, które oni w życiu zakupili, a to są tacy, już mówię o takich rasowych, tych mają 500, 600 obiektów nadzwyczajnych, najlepszych artystów, no to oni na ogół te pierwsze prace zakupione to albo już ich dawno nie mają, albo gdzieś tam głęboko za szafą trzymają, ale tak jest, no i też tego się nie ma co wstydzić. Najważniejsze to jest zrobić pierwszy krok. No ja też to, co kiedyś kupiłam, to już dawno <laughs> tego nie mam. <laughs> W Zamku Ujazdowskim są dwa obrazy. Jeden obraz powstał, znaczy one obydwa powstały, jak dwóch amerykańskich artystów przetestowało, zrobili ankietę w 14 krajach na całym świecie, co się podoba najbardziej, jakie kolory, jaki temat, co ma być na obrazie. No więc w tych 14 krajach się okazało, że właściwie jest jeden wspólny mianownik. Jest zielony, niebieski, są góry, jest las, jest rzeka i chyba jeleń, nie pamiętam. Lubimy to, co znamy.
A najmniej podoba nam się abstrakcja geometryczna, różowy kolor. I te dwa obrazy obok siebie wiszą w Zamku Ujazdowskim. Wiem, że też były takie badania w Polsce później, parę lat później przeprowadzane i z podobnym efektem. No, abstrakcja geometryczna, w ogóle abstrakcja, prawda, jest od 100 lat na dobrą sprawę, więc jeszcze może do niej tak do końca nie dojrzeliśmy, że tak powiem. No ale właśnie być może no niektórzy wymieniają figuratywną albo dokupują, prawda, tą sztukę abstrakcyjną, także to jest tylko zawsze kwestia czasu według mnie. A jeżeli nie, no to też nie każdy musi do Starzyńskiego dojrzeć. Też to ja uważam, że nie ma presji absolutnie. I zawsze mówię, absolutnie nie dać się spacyfikować żadnemu galerzyście. Kupujmy to, co nam się podoba, bo to w ogólnym rozrachunku my zostajemy z tą pracą, my na tą pracę patrzymy. Oczywiście trzeba wiedzieć, gdzie kupować, w dobrych galeriach, no, na przykład no, u mnie na liście Kompasu Młodej Sztuki, bo ja też, prawda, wybieram galerie, które głosują, ale no na pewno każda z nas w życiu miała taką sytuację, że wyszła ze sklepu z czymś, czego kompletnie nie chciała <laughs> kupić i tak jej zostało to wmówione, że tak fantastycznie w tym wygląda. <laughs> I tak samo jest
Z dziełami sztuki.
ze sztuką i naprawdę uczulam. Bo później co z tym obrazem zrobić, tak? Sukienkę też no, można gdzieś tam wcisnąć, a to obraz, no to prawda, po to kupujemy, żeby patrzeć, tak?
Też można komuś oddać. <laughs>
Najwyżej możemy komuś oddać.
Ja mam jeszcze takie pytanie do Ciebie odnośnie tak trochę być może rzeczywistości obecnej, a być może przyszłości. Jakie Ty widzisz wyzwania stojące przed młodymi artystami? Takie największe obecnie.
Wyzwania. To znaczy tak, ja miałam zajęcia na akademii i dla tych artystów największym wyzwaniem, ja nie mówię o ich zmaganiem się samym sobą, zakładamy, że są utalentowani i że są pracowici, bo to też tak nie jest, że to tak jak jest wena twórcza, to od razu to wtedy siadamy raz na tydzień, to jest ciężka praca, zderzenie z rynkiem.
Mhm.
I to jest zimny prysznic. Dla wszystkich artystów jest to zimny prysznic i oni byli tak szczęśliwi, że ja z nimi prowadziłam zajęcia, dlatego, że ja im po prostu, bo oni w ogóle nic nie mają zielonego pojęcia. Oni mają zajęcia z fotografii, z rysunku, z rzeźby, kończą akademię i co dalej?
Mhm.
No więc ja ich zaprowadzałam do zaprzyjaźnionych galerii, żeby ci właściciele galerii od razu im dali jakieś wskazówki, prawda? Na przykład absolutnie nie wysyłać <laughs> mailem niczego, bo żaden z nich nie czyta, bo ich dostaje tyle. Nie, więc no, trzeba się zdobyć na odwagę, tak? I pójść do galerii ze swoim portfolio.
Mhm.
Różnie to bywa w galeriach, no, nie mnie oceniać, nie każdy jest akurat w dobrym humorze.
Ale no, trzeba wyjść z tego kąta, niestety, i nie każdego może stać na taki luksus psychiczny, prawda, że tak, żeby tak od razu na głęboką wodę, ale jest to na pewno bardzo trudny moment dla wielu artystów.
No ty też stanowisz takie wsparcie.
No staram się jak mogę. Od lat zawsze właśnie wspieram młodych artystów, im pomagam. Teraz mam mniejsze jakieś możliwości, bo wcześniej prowadziłam galerię -1 w Polskim Komitecie Olimpijskim, ale już nie prowadzę.
Mhm.
Jest nowa <laughs> dyrekcja i nie prowadzę.
A powiedz właśnie, rozumiem, ja jestem właśnie ciekawa, też byłam tej twojej działalności w Polskim Komitecie Olimpijskim, bo dla mnie to jest trochę takie też jakby wychodzenie ze sztuką w takie nieoczywiste miejsca.
Aha.
Ja wiem, że tam jest ta Komisja Edukacji i Kultury, natomiast jakby jaka była twoja rola tam?
Moja rola była taka, że ja zainicjowałam powstanie galerii -1, bo byłam w Komisji Kultury.
Mhm. Mhm.
No i na ogół są takie miłe spotkania przy kawie. <laughs> A tam na poziomie -1 jest fantastyczna przestrzeń. I wszyscy artyści, bo tam jest beton, trochę dobre światło, w każdym razie później było oczywiście zainstalowane. No i ten pomysł się spodobał, bo w statusie PKOL ma wspieranie, no ten sport i sztuka mają wiele takich punktów stycznych.
Mhm.
No i tak, no i nazwałam, wtedy już nie pamiętam, ktoś był z Akademii, chyba z Wydziału Grafiki, był w Komisji Kultury, zrobiliśmy, znaczy nie my, tylko oni <laughs> zrobili logo, były profesjonalnie też drukowane, wszystko było profesjonalnie, zaproszenia, wernisaże, przyjeżdżała do nas telewizja wtedy, no ja starałam się zawsze załatwić, jako wolontariusz tam pracowałam, żeby nie było wątpliwości, <laughs> w każdym razie przez 18 lat.
Mhm.
No odbyło się tam naprawdę wiele super wystaw, również też no, takich już nestorów sztuki. Józef Wilkoń miał swój taki comeback, bo chyba była to jedna z jego pierwszych wystaw po tym, jak wrócił, że tak powiem, do zdrowia. Andrzej Dudziński, który niestety niedawno zmarł, ale on z kolei zaczął, Boże, 50-lecie chyba obchodów tak, swojej twórczości zaczął w Galerii -1. Fantastyczny zresztą artysta i człowiek. Także, no i tam odbyło się też parę wystaw pokonkursowych Kompasu Młodej Sztuki, także były też prace naszej nadzwyczajnej Ewy Juszkiewicz, co to teraz miliony padają na aukcjach, a Louis Vuitton, prawda, kolekcję stworzył z reprodukcją jej obrazu. No także, no właściwie całą czołówkę tam miałam w Kompasu, pokazywałem. To było takie właściwie, te wystawy są ciekawe według mnie, dlatego że są artyści w jednym miejscu, którzy niekoniecznie może by tak chcieli koło siebie <laughs> wisieć zawsze i wszyscy.
Bo to też to środowisko jest bardzo takie delikatne i wrażliwe. W związku z tym jestem kuratorem i patrzę tylko, prawda, od tej strony, żeby to wizualnie pogodzić te wszystkie style, stylistyki, kolorystyki, tematy, no bo wiadomo, ta sztuka współczesna jest i feministyczna, i prawda, jest tak, bardzo wielowątkowa właśnie.
Wielowątkowa bardzo.
<laughs>
To tak, ja trochę słyszę, że jesteś takim człowiekiem czynu i takiego działania i inicjowania wielu rzeczy i tak też skupiania ludzi do tego wokół siebie, którzy wspierają te inicjatywy. A przed chwilą byłyśmy obie na projekcji filmu dotyczącego Magdaleny Abakanowicz, jej siostry, jej rodziny. Ja chciałabym zapytać, jak twoje dzieciństwo wpłynęło na to, jak ty funkcjonujesz teraz, jak ty działasz?
Boże, moje dzieciństwo było cudowne. Byłam późnym dzieckiem, <laughs> ukochanym w związku z tym. Także rzeczywiście dzieciństwo mi dało takie z tyłu głowy, moi rodzice już od dawna nie żyją. To była w ogóle romantyczna miłość moich rodziców. Poznali się przed wojną. Ojciec wrócił, nie widzieli się 8 lat, mam całą stertę listów miłosnych, nie podejrzewałam, dopiero niedawno je jakimś cudem znalazłam, ale to inna historia. Tak sobie pomyślałam, że chyba miał jakąś ściągę, jak się pisze listy miłosne, bo nigdy bym go nie podejrzewała o takie, bo był bardzo konkretny, waleczny do końca. Był ranny w 1941 roku, jak tylko się ta dziwna wojna skończyła i pod Dijon napisał sobie po francusku, że się, bo był bardzo przystojnym facetem i walecznym, więc napisał sobie no to po francusku, że się nie godzi na amputację, bo sobie nie wyobrażał. No i takiego wariata wywieźli do kostnicy. Nie chcę, żeby mu amputowali nogę, no to trudno. No ale weszła zakonnica i usłyszała tam, że ktoś rzęzi. Miał 14 operacji. Polski lekarz w Anglii, no bo później z Francji. To muszę to opisać, mam już mnóstwo przygotowane materiałów. W każdym razie to była chyba jedna z pionierskich operacji plastyki kolana i mój ojciec umarł z nogą i miał ranę otwartą do końca życia. Nigdy się nie żalił, nigdy się nie skarżył. No i tak, dzieciństwo miałam super, rodziców miałam super. Brakuje mi ich oczywiście, no i mój ojciec był taki waleczny, działał całe życie, wspierał wszystkich. Później jak już był na emeryturze, to wszystkich tam naokoło jakichś emerytów, nie emerytów jeździł, dyżury miał. No tak, taka dusza społecznika.
No to takie trochę jak opowiadasz o swoim ojcu, to trochę widzę też ciebie w tym, w takim sensie, że jesteś konkretna, jesteś człowiekiem czynu, a z drugiej strony masz taką wrażliwą duszę, bo jesteś w końcu działasz na rynku sztuki. I tak też tak z mojej perspektywy widzę ten wpływ twojego dzieciństwa i twoich rodziców.
No na pewno, na pewno. No im dłużej, prawda, każdy z nas żyje, tym częściej wraca do czasów dzieciństwa. W nawiązaniu do filmu o Magdalenie Abakanowicz, to ja też jeździłam takie miodowe lata, bo rodzina mojej mamy z kolei poznańskie, Chodzież, tam okolice, dworki, zachody słońca, bryczki.
Mhm.
Dziewczynki musiały mieć wykrochmalone sukienki, kokardy, być umyte <laughs> po całym dniu latania gdzieś tam po parku. I no tak, nie fantastycznie było. Także mam naprawdę co wspominać i na pewno jest to taka wartość dodana.
No tak, właśnie mówisz, że jesteś taką osobą bardzo konkretną, a z drugiej strony też masz taką łatwość wypowiadania się, więc mam nadzieję, że będziesz częściej angażowana w taką działalność dla też wspierania artystów, taki właśnie ułatwiania im wejście w świat biznesu, bo tak jak mówisz, to jest bardzo ważne i sama skończyłaś studia dotyczące zarządzania, tak jakby też czujesz te dwa światy i ja to tak jakby widzę u ciebie i dlatego to połączenie jest dla mnie takie ważne, bo miałaś też okazję obserwować artystów przez te lata i pytanie jest, jak myślisz sobie o tym, jak zmieniały się trendy w sztuce przez te lata, to co zaobserwowałaś?
No tak, pierwszy kompas w 2008 roku, żeby to tak, prawda, usystematyzować, wygrał Rafał Bujnowski, bo Sasnal już był za stary, <laughs> bo to trzeba było mieć maksymalnie 35 lat.
Osadzić. Nie mógł tak do 35 lat.
Bujnowski wtedy był bardzo mile zaskoczony, no to była grupa Ładnie, prawda, no to wtedy była ta sztuka krytyczna, ale trudno mi jest powiedzieć, jakie to cały czas właściwie jest ta sztuka, no sztuka jest tak, feministyczna od pewnego czasu, prawda? Coraz więcej artystek jest w czołówce Kompasu Młodej Sztuki. Te artystki przede wszystkim są głosem swojego pokolenia, czyli one bardzo walczą o pozycję kobiet i ja oczywiście im bardzo kibicuję. Czasem one, jak twierdzą, muszą wykrzyczeć, żeby ten głos był taki donośny, prawda? Co może ja lubię jednak, nie lubię tej cienkiej takiej linii, która jest przekraczana, no ale to już nie mnie oceniać, ale bardzo dobrze, że te artystki mają tyle w sobie takiej siły, że walczą o pozycję kobiet w ogóle w świecie też sztuki, bo powiedzmy sobie szczerze, to wcale nadal nie jest takie oczywiste. Abakanowicz jest to jedna z nielicznych artystek, a propos jeszcze, która właściwie, no nie wiem, przebiła się przez ten świat męski. Druga to była Szapocznikow, która właściwie no, została niedawno przywrócona do świata sztuki, która zmarła wiele lat temu, chyba 40 parę lat temu, przedwcześnie, bo miała 40 parę lat i dopiero Fundacja Galerii Foksal na fali sztuki feministycznej przypomniała o właśnie naszej fantastycznej, wybitnej też artystce. Kobro daleko szukać, musiała spalić swoje, <laughs> nie miała z czego żyć, tak?
Mhm.
Rzeźby, które w drewnie przede wszystkim rzeźbiła. W tej chwili, no właściwie wszystkie, można powiedzieć, że wszystkie są nurty cały czas, odkąd sięgnę pamięcią, czyli jest tak i klasyczne podejście do malarstwa, są portrety, portrety są surrealistyczne, klasyczne, jest takie nawiązanie do języka reklamy, jest celowo niechlujnie są malowane niektóre prace. No właściwie wszystko jest. W tej chwili nie ma takiego jednego dominującego stylu na przestrzeni tylu lat, który byłby tak jak socrealizm, jedyny słuszny. Także młodzi przede wszystkim, jest też taka grupa, która właściwie czerpie z siebie, przede wszystkim ze swoich emocji.
Mhm.
To znaczy ja uważam, że sztuka jest wtedy taka, która działa, no na mnie przynajmniej, jeżeli jest szczera, jeżeli jest autentyczna, czyli jeżeli, bo był taki okres, że na przykład wszyscy malowali jak Sasnal, tak?
Autentyczna. Mhm. Mhm.
Albo jak Bogacka.
Mhm.
Także jest cała grupa artystów, Agata Kus jest fantastyczna, jest Jabłońska. To są właściwie ci artyści, jak tak myślę w tej chwili, to oni przede wszystkim malują to, co ich bezpośrednio dotyczy, pokazują swój świat i to jest bliskie też tym osobom, które kupują ich sztukę. Bo ta grupa kolekcjonerów to właściwie są równolatkowie, taka grupa 40-parolatków, prawda, no których też stać, no bo nie czarujmy się, też musimy mieć pieniądze, żeby się pasjonować <laughs> z tą sztuką się w domu, patrzeć na nią w tym kontekście.
Mhm.
Nie, także naprawdę nie ma tu ani jednego dominującego tematu na przestrzeni tych wszystkich lat. Oczywiście zawsze czas i życie weryfikują, prawda, tak jak było w minionym czasie, w okresie, że są te gwiazdy takie nieraz dwu-, trzyletnie i później, prawda, nie wiadomo już, co się z tym artystą dzieje. Także są teraz też wśród młodych artystek rzeźbiarki. Dzisiaj na targach było spotkanie też z młodymi rzeźbiarkami, które tworzą i w szkle, i w materiale, no bardziej to są może obiekty, już instalacje. Także no, naprawdę multimedialna jest sztuka pod każdym względem.
Tak, ja myślę sobie o tej różnorodności, o której wspomniałaś, to doskonale ją widać tutaj na targach sztuki, absolutnie.
Na targach.
I ta wielość i różnorodność materiałów jest po prostu też jakby dla mnie zachwycająca i ta kreatywność, którą tutaj pokazują ludzie, także to jest wspaniałe, więc jeżeli ktoś jeszcze nie był z oglądających na targach sztuki, to zapraszamy w przyszłym roku. A ja jeszcze tak myślę sobie o tym, o czym powiedziałaś, o tych młodych artystkach i przypomniała mi się Łempicka. I widziałam jej książkę na targach, Projekt Artystka.
Mhm. Mhm.
I to tak doskonale pokazuje, że bycie artystą i tą wrażliwą duszą to jest ta jedna strona, a że jednak sprzedawanie swoich, tak, marketing, to wszystko, to jest druga zupełnie strona i to też jest szalenie istotne.
Marketing cały, <laughs> reklama musi być. I Łempicka podpisywała nieraz Łempicki, bo żeby dostać wyższą cenę za obraz, to żeby nie było, że to kobieta namalowała. Surrealiści na przykład, którzy tacy byli, prawda, by się wydawało kompletnie odjechani, to uważali, że kobieta najwyżej może haftować kwiatki, jakiś pejzażyk gdzieś namalować. W ogóle nie traktowali kobiet poważnie jako artystki. Także to niech dziewczyny walczą dalej.
Tak, jakby szukamy tutaj równowagi, <laughs> doceniając również panów artystów.
<laughs> Tak.
Kama, serdecznie dziękuję Ci za naszą dzisiejszą rozmowę. Była to ogromna przyjemność dla mnie. Mam nadzieję, że też dla tych, którzy oglądają ten wywiad. Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.